Witam się z wami ponownie. W tym odcinku będę mówić moich L P S-ów imiona, więc to jest Black. Black to jest. Dobra. Ym, następna to ym, Kropla. Następna to Diana.
Gihła trupta.
Następna to ym, czekajcie, y, Łatka. I nas, ostatnia w sumie już to Aneta. Więc jeżeli wam się film podobał, to dajcie łapki w górę i subskrybujcie. Pa!